Minister publikuje plan obrony Polski i zaczyna się wojna. Oczywiście chodzi o plan użycia sił zbrojnych R P o kryptonimie Warta zero zero jeden zero jeden, czyli samodzielna operacja obronna, czyli tłumacząc na nasze, bez udziału wojsk NATO. I to jest oczywiście plan, oczywiście o klauzuli ściśle tajny, zostaje odtajniony, opublikowany. Kwintesencja jest tego, że mamy się bronić, oddając teren prawie po linii Wisły, tak? Czyli praktycznie oddając kawał Polski, który potem trzeba odbić. Oczywiście koncepcji obrony jest wiele, ale przede wszystkim dostosowuje się do tego, jak będzie nacierał przeciwnik, z jakich kierunków, tak? Czy na przykład wykona desant i uderzy w tą stronę, czy uderzy z Białorusi, a może z, przez Ukrainę, no nigdy nie wiadomo, tak? Tutaj mamy propozycję strategii and Future, gdzie po prostu walczymy w określonych polach, manewrujemy, niszczymy siłę żywą też do włamującego się przeciwnika. Taki plan strategiczny. Później dowódcy związków operacyjnych i taktycznych, jak dywizje i potem coraz w dół, dopracowują precyzyjnie aż po ostatni użytą kompanię, pluton, w zależności jak bardzo chcą ten szczegółowy plan opracować, albo po prostu gdzieś mają gotowce, w zależności jak chcą użyć i potem dopracują. Kłopot z naszym planem polega na tym, że rosyjska armia ma koncepcję ofensywną, czyli używa armii pancernej, aby uderzyć na teren Polski i się przebić. Czołgi w natarciu, jednym z elementów, który można zatrzymać, jest pola minowe. Nie mamy tych pól minowych, ponieważ zlikwidowaliśmy je i podpisaliśmy konwencję likwidacji pól minowych przeciwpancernych i przeciwpiechotnych. Teraz się okazuje, że to było pod wpływem jakiegoś lobby rosyjskiego. Oczywiście dało się w to wrobić wiele krajów Unii Europejskiej i Europy i dała się rozbroić. Idea była taka, że zwykłe miny zastępujemy minami tutaj kierunkowymi, burtowymi lub takimi właśnie kierunkowymi zdalnymi. Kłopot w tym, że ci, którzy podpisali ten plan, zapomnieli to kupić, czyli po prostu rozbroili armię i uniemożliwili jakąkolwiek obronę, no bo zlikwidowano zwykłe miny, tych nie kupiono albo kupiono ich bardzo mało.
Kto ponosi winę? No oczywiście wojskowi, którzy się po tym podpisali. Co należy zrobić? No najlepiej po prostu ścigać ich prokuratorsko, postawić stan oskarżenia za zdradę, zdegradować do stopnia szeregowego i ich ewentualne emerytury sprowadzić do poziomu szeregowego. Potem wybuchnie wojna, mogą iść na front jako szeregowi, przeżyją, zlikwiduje się łańcuch dowodzenia, to będą awansować po kolei. No, mamy taką tradycję, że Polacy wybaczają, jak ktoś przeleje krew na frontach. Co pokazują wnioski na Ukrainie? No to, że pola minowe i drony zsynchronizowane z artylerią są po prostu zabójcze. No czołgista ma to do siebie, że on w tym małym peryskopie to tam niewiele widzi i jadąc, wjeżdżając w takie pole, no to nawet jak nie zostanie rozwalony, to czołg zostanie, czy to akurat pojazd zostanie wywrócony. Tu czołg zostanie zniszczony. Można tworzyć prowizoryczne z różnych pocisków, ale pociski artyleryjskie przeważnie służą do tego, żeby zużywała jej artyleria, a nie wojska saperskie, żeby budować pola minowe. Od tego są po prostu miny. Więc po, niczego nie nauczyliśmy się, żadnych wniosków nie wysunęliśmy, bo wniosek jest jeden. Trzeba się wycofać z redukcji zwykłych min lądowych. I tyle. Jakie wnioski na zakończenie? No, trzeba po prostu dać zajęcie politykom, czyli stworzyć jakąś komisję dochodzeniową, w której będzie się ścigać oficerów, którzy podpisali ten plan likwidacji min przeciwpancernych i przeciwpiechotnych, co pozwala rosyjskim zagenom bujać się po naszej ziemi aż do Wisły. No niestety, trzeba teraz nacisnąć na wojskowych, niech pokażą plany, oczywiście takie ćwiczebne plany, jak zamierzają bronić tego kraju, nie oddając kawałka ziemi. I podsumowanie, wypowiadali się po paru generałów, mówi, że jesteśmy w sojuszu obronnym. W sojuszu obronnym to nie znaczy, że nie możemy uderzyć, zanim na nas napadną. To nie jest tak, że sojusz obronny może się tylko bronić. Przykład, amerykańska doktryna wyprzedzającego ataku nuklearnego. My taką sto, czy jesteśmy, atakujemy doktrynalnie wcześniej czy później, to jest napisane w naszej doktrynie obronnej. Możemy mieć doktrynę obronną, w której napisujemy, że jeżeli bombowce na terenie Białorusi przekroczą taki taki południk, to my podrywamy nasze myśliwce uzbrojone i możemy je zaatakować, jeśli przelecą na przykład, nie wiem, dwadzieścia kilometrów koło granicy. Jeżeli uznamy, że na przykład przeleci nad naszym samolotem, nad naszym okrętem, to nasz okręt może otworzyć ogień. To się zapisuje w doktrynach. Co to daje? Zapis taki doktrynalny powoduje, że można użyć takich sił. Czyli jeżeli nadleci na nasz statek i statek odpowie ogniem, Albo zaatakuje nadlatujący samolot, który leci bezpośrednio na niego i go zestrzeli, to się bronił zgodnie z doktryną. Jeżeli nie mamy napisane tego w doktrynie i mamy typowo doktrynną i wycofujemy się ze wszystkiego, no to nie ma co się dziwić, że potem w mediach zostaniemy okrzyknięty, że napadliśmy samolot przylatujący nad, przez pomyłkę nad naszym statkiem. No takie rzeczy trzeba niestety pilnować i dopisywać. I jeszcze jedno najważniejsze. W doktrynie, jeśli się zapisze, że podrywamy nasze samoloty, bo bombowce nadlatują na taki taki południk, to trzeba je podrywać. Jeżeli mamy działać odstraszająco, to druga strona musi być przekonana, że my użyjemy broni. A nie może być tak jak w Wojsku Polskim, że zapisuje się ustawę o sprawności fizycznej, tak, żołnierze mają co roku zdawać W F. No to pytanie, to co robią otyli żołnierze w Armii Polskiej?